Okazało się, że wyniki są strasznie słabe, powtórzyli, pobrali ze szpiku kostnego tamte wyniki, no i się okazało, że ma <laughs> białaczkę limfoblastyczną. I od dwudziestego drugiego lutego przebywa właśnie teraz w Warszawie na leczeniu, dostaje chemię i no w sumie to tyle.
I ma kwalifikacje do przeszczepienia, czyli wiemy, że będzie potrzebowała przeszczepienia, tak?
Tak, tak.
Szanowni Państwo, naszą akcję nazwaliśmy Ostrołęka pomaga Bogusi i innym, ponieważ jest to tak naprawdę druga duża akcja, która organizowana jest w tym mieście. W zeszłym roku zarejestrowało się prawie osiemset osób. To była akcja dla pani Emilii. Natomiast jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że w Ostrołęce zarejestrowanych potencjalnych dawców jest w tej chwili już ponad trzy i pół tysiąca i aż osiemnaście, osiemnaście osób zostało rzeczywistymi dawcami. Czyli są to osoby, które dały szansę osiemnastu osobom na nowe życie. I za to serdecznie Państwu chciałem podziękować, bo dzięki takim akcjom jak ta, takie osoby się rejestrują i ratują życie innym. Szanowni Państwo, kto może zostać potencjalnym dawcą? Bo to jest bardzo ważne. Generalnie potencjalnym dawcą może zostać każda zdrowa osoba między osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia, ważąca nie mniej niż pięćdziesiąt kilogramów, nie posiadająca bardzo dużej nadwagi. Rejestrujemy osoby, które mają tatuaże, kolczyki, rejestrujemy też panie w ciąży, z tym, że wtedy są blokowane w naszej bazie na czas porodu i sześć miesięcy po porodzie. Czyli praktycznie każdy ogólnie zdrowa, każda ogólnie zdrowa osoba może zostać potencjalnym dawcą. Szanowni Państwo, jeśli jesteśmy, wiemy, kto może zostać dawcą, no to pytanie jest, jakie mamy te dwie metody pobrania komórek macierzystych. Są dwie metody. Jedno to jest pobranie komórek macierzystych z krwi obwodowej i pobranie szpiku kostnego z talerza kości biodrowej. Jest z nami tutaj pani Sylwia, która jest rzeczywistym dawcą i oddała swoje komórki macierzyste i dała i uratowała życie jednej z osób w Stanach, prawda?
Tak.
Więc ja może oddam głos pani Sylwii, bo myślę, że to jest niesamowita historia. Zresztą pani Sylwia ma tutaj list, który, który chciałaby przynajmniej w części odczytać. Co takie osoby, które żyją dzięki takim osobom jak pani Sylwia, co, co czują? I bardzo proszę, pani Sylwia.
Ci biorcy, prawda?
W końcu od czego mam zacząć?
Tak, pacjenci. E, może inaczej, proszę powiedzieć pani Sylwia, jak się pani dowiedziała, że będzie pani rzeczywistym dawcą?
Pan tak pięknie zaczął, że... Byłam po prostu w domu, jak to normalny dzień. Akurat byłam w Szwajcarii, więc <clears throat> miałam wolno od pracy i siedziałam sobie po prostu W pokoju i dostałam telefon, że czy pani Sylwia, ja mówię, tak to ja, że już mamy dla pani dawcę. No oczywiście byłam w szoku, bo czekałam tylko trzy miesiące. Więc poprosiłam, żeby pani do mnie zadzwoniła za pięć minut, bo wiadomo, to jednak ciężko do ciebie to jeszcze nie dochodzi, że to już. Więc pani do mnie zadzwoniła ponownie i się mnie pyta, czy możemy się spotkać na badaniach kontrolnych. Oczywiście się zgodziłam, wysłałam pierwsze badania. To była krew. Później powiedziano mi, że w listopadzie mam wrócić do Polski, żeby oddać szpik. No niestety nie udało się za pierwszym razem, bo mój biorca był chory. Także dostałam telefon, że musimy to przesunąć do marca. Więc już w lutym ruszyło tak naprawdę wszystko, pod koniec lutego. I miałam kolejne badania, później zostałam poproszona do Warszawy na te badania kontrolne, dostałam zastrzyki, bo przez pięć czy sześć dni to się przyjmuje te zastrzyki, już nie pamiętam. Rano i wieczorem, taki czynnik, żeby tego szpiku było jak najwięcej, więc potem to wszystko ruszyło.
Czynnik, tak.
Oczywiście nie ma się co martwić, że jak jedziesz do Warszawy nie masz gdzie spać, gdzie nie, nie, Warszawy nie znasz, bo D K M S jest też myśli o nas, więc też dostajemy hotel. Jest też również wyżywienie, więc z głodu nie umrzemy, także spokojnie. No i tak naprawdę, no, gdy już siadasz tak naprawdę pod tym, pod tą maszyną i gdy tam siostry, te pielęgniarki też są tak wspaniałe, że ten czas też tak szybko leci, że nie wiesz, kiedy te cztery i pół godziny minęło. I jak już tak to wszystko już tak to działa, działa, działa i już ja to się śmiałam, tak wszystko z ciebie już tak uszło i ten stres i ten, i ten szpik, ile trzeba było potrzeba, to już tak człowiek tak spokojnie oddycha i myśli, udało się. Tylko to tak też nie do końca, bo też się informowali, że do trzech miesięcy tak naprawdę no, dostajesz pierwszą wiadomość, czy ta osoba przeżyła, czy też nie przeżyła. Dzięki Bogu moja osoba przeżyła. Później za pół roku dowiedziałam się, że jest z nią już coraz dobrze. Miałam kontrolne badania po trzech miesiącach, potem po pół roku, po rok czasu. Teraz mam kolejne badania, bo już minęło dwa lata. No i tak, tak naprawdę po pół roku dostałam już pierwszy list od niej, że dziękuję mi, że przeżyła, że przeżyła święta dzięki mnie, że spędziła z mężem dwudziestą piątą rocznicę ślubu. Także no i tak naprawdę po takim pierwszym liście takie masz uderzenie, że to nie było takie, się śmiałam, takie pójście i zrobienie od nic, bo wtedy sobie uświadamiasz, że ten człowiek żyje. Że nawet taka osoba jak ja mogła pomóc, tak naprawdę.
Mogłaby Pani kawał odczytać jakiś taki...
No tak zapowiedział, że się cała zestresowałam. Może właśnie odczytam, jak te komórki, te moje szalone zadziałały na tą kobietę. Twoje super komórki dały mojemu ciału szansę na regenerację i teraz moje komórki w krwi są wspaniałe. Zupełnie inaczej niż było wcześniej. To była moja jedyna nadzieja i po raz kolejny dzięki tobie ciągle żyję. Jak wielu ludzi może powiedzieć, że uratowało komuś życie. Niewiele. Mam nadzieję, że twoja rodzina i przyjaciele są świadomi, jakim wspaniałym darem były twoje komórki dla mnie. Wiem, że moja rodzina będzie zawsze tobie wdzięczna i również chcę tobie bardzo podziękować za to wszystko, co zrobiłaś, by uratować moje życie.
Dzięki.
Takie potwierdzenie, że naprawdę uda się pomóc.
Szanowni Państwo, tutaj Pani Sylwia wspomniała o takiej najbardziej popularnej metodzie pobrania komórek macierzystych z krwi obwodowej. Sama procedura jest szybka, bezbolesna, trwa około trzech do czterech godzin, praktycznie nie wymaga hospitalizacji, jest stosowana w osiemdziesięciu procentach przypadków. Natomiast jeszcze druga jest metoda, dzięki której pobierany jest szpik kostny. Jest to, ta metoda jest stosowana tylko w dwudziestu procentach przypadków. Jest to pobranie szpiku kostnego z talerza kości biodrowej. I tutaj narósł taki mit, że jest to igła w kręgosłup, że to może grozić paraliżem. Nic bardziej mylnego. Nigdy nie było takiej procedury, nie ma i nie będzie. Oddanie komórek macierzystych ze szpiku kostnego jest metodą zupełnie bezpieczną. W znieczuleniu ogólnym taka osoba zgłasza się do szpitala na dzień przed pobraniem, bo takie mamy w Polsce przepisy. Dnia następnego w znieczuleniu ogólnym pod narkozą dwóch lekarzy wkłuwa się w talerz kości biodrowej. Po pięćdziesięciu minutach odciągają odpowiednią ilość szpiku kostnego i po mniej więcej pięćdziesięciu minutach taka osoba jest wybudzana i następnego dnia idzie po prostu do domu. Czy ona coś traci? Czy my coś tracimy? Nie, zupełnie nie, dlatego że nasz szpik kostny co dwa tygodnie sam się regeneruje. My co dwa tygodnie mamy zupełnie nowy szpik kostny, więc my nic nie tracimy, natomiast możemy komuś dać szansę na nowe życie. Te osoby, które będą się rejestrowały do bazy Fundacji D K M S, muszą wyrazić zgodę na jedną, jak i na drugą metodę, ponieważ to zawsze lekarz decyduje, którą metodą będzie pobrany szpik kostny, aby uratować życie takiej osobie. To tyle, jeśli chodzi o, o same procedury. Natomiast e, gdyby nie kilka wspaniałych osób, które tutaj są, to byśmy prawdopodobnie tej akcji nie zorganizowali. To jest pan Krzysztof, to są jego córki, jest pani Monika Ersz, pan Sylwek, pan Grzegorz. Chciałem serdecznie podziękować, bo to są te osoby, które się włączyły w naszą akcję. No i teraz oddać przede wszystkim Monice głos, żebyście Państwo wiedzieli, gdzie i kiedy będzie można się zarejestrować i pomóc pani Bogusi i innym osobom potrzebującym. Monika, bardzo Cię proszę.
E, więc e, mamy kilka e, lokalizacji, gdzie serdecznie wszystkich mieszkańców i osobom, oso- e, które chcą pomóc i wesprzeć Bogusię, zapraszamy trzydziestego marca w sobotę do Galerii Alius w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Galeria Bursztynowa również dziesiąta osiemnasta, sklep Milla, Park Wodny dziesiąta osiemnasta i restauracja Avalon. W Avalonie będziemy od dziesiątej do osiemnastej.
Od dziesiątej do osiemnastej.
<clears throat> W niedzielę zapraszamy od jedenastej do dziewiętnastej do Galerii Alius Bursztynowa, sklep Milla i Park Wodny Akwarium.
W Kadzidle będziemy rejestrować w O C K w godzinach od ósmej do szesnastej. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy, gdyż to w nas jest siła i cała pomoc dla osób chorych na nowotwory krwi. Ja wraz z moją rodziną i znajomymi bardzo zaangażowałam się w działania fundacji, gdyż sama mam córkę chorą na białaczkę i kiedyś ktoś, pani Asia Trościanko właśnie organizowała Dzień Dawcy dla mojej córki, za co jestem bardzo wdzięczna. Moja córka jest cztery lata po leczeniu, utrzymuje się w remisji, wróciła do szkoły, bardzo dobrze się czuje. Wszystko jest, układa się w dobrym kierunku i głęboko wierzę, że dla naszej Bogusi również ta historia z chorobą tak samo się skończy jak dla Amelki.
Szanowni Państwo, bardzo bym tutaj wszyscy prosimy, żebyście poinformowali całą społeczność Ostrołęki, żeby przyszli i się zarejestrowali. Dlatego, że im więcej osób będzie nas w bazie, tym mamy większe prawdopodobieństwo, że ten nasz dawca się znajdzie. A jak widać, tego typu akcje tutaj w Ostrołęce przynoszą bardzo duży skutek, bo osiemnaście, osiemnastu rzeczywistych dawców to naprawdę jest świetny, świetny wynik. To jest osiemnaście nowych żyć tak naprawdę. A znalezienie bliźniaka genetycznego nie jest takie proste, bo to może być nawet stosunek jeden do kilkuset milionów, a w naszej bazie jest tylko półtora miliona potencjalnych dawców. Dlatego tak ważne jest, abyśmy się wszyscy rejestrowali. Dla nas to jest tylko dziesięć minut, tak? Taka rejestracja polega na przeprowadzeniu wstępnego wywiadu medycznego, potem wypełnieniu formularza rejestracyjnego i pobraniu wymazu z wewnętrznej strony błony śluzowej policzka. To trwa około dziesięć minut, ale dla kogoś to może być całe życie.
Czy ktoś musi mieć dowód tożsamości ze sobą?
Dlatego nie, nie trzeba mieć dowodu tożsamości, wystarczy, że będzie pamiętał swój PESEL.
To trzeba powiedzieć.
Potrzebne są do tego dwa numery telefonów, jeden do siebie, drugi do osoby bliskiej, adres mailowy, adres zamieszkania i to wystarczy, żeby taką osobę zarejestrować. Resztę to już my oddajemy wtedy do laboratorium, oznaczamy antygeny H L A i w przeciągu około trzech do czterech miesięcy taka osoba jest już w bazie fundacji. I jeśli, tak jak było tutaj z panią Sylwią, jeśli ktoś będzie w Polsce bądź na świecie potrzebował naszej pomocy, to wtedy my zawsze dzwonimy, informujemy i pytamy się, czy podtrzymuje wolę bycia, bycia dawcą. Także jeśli macie Państwo jakieś pytania, to, to bardzo proszę, jesteśmy do, do dyspozycji.
Jeszcze momencik. E, nazywam się Grzegorz Ciak, jestem ze Stowarzyszenia Nadzieja, e, oddział Ostrołęcki Stowarzyszenie jest w Łomży. Oprócz akcji, którą prowadzi D K M S, my też prowadzimy swoje działania pomocowe dla Rzecz Bogusi, bo nie można zapomnieć też o tym, że oprócz tego, że możemy się rejestrować jako potencjalni dawcy, to musimy pamiętać, że osoby, które chorują Na białaczkę, tutaj akurat w przypadku Bogusi limfoblastyczną, potrzebują też preparatów krwiopochodnych. Jak wiemy, są one wytwarzane z krwi honorowych dawców krwi, dlatego też zorganizowaliśmy, oprócz akcji D K M S-u, jest też organizowana zbiórka krwi w dniach dwudziestego siódmego, dwudziestego dziewiątego wraz z przyjaciółmi Bogusi, znajomymi, tak, którzy też byli tak naprawdę inicjatorami, bo my zostaliśmy do tej, jako stowarzyszenie do tej inicjatywy zaproszeni, tak, jesteśmy współorganizatorami. E, organizujemy zbiórkę krwi w R C K I K u w Ostrołęce, czyli w szpitalu, tak, zapraszam serdecznie, bo to jest bardzo istotna sprawa. Wiadomo, że muszą być dawcy, natomiast też muszą być preparaty krwiopochodne, z których korzystają osoby i cały czas są im podawane w, w trakcie choroby. To jest nieodzowne, dlatego prosiłbym Państwa, żebyście Państwo też podkreślili to w swojej informacji. Chciałem też powiedzieć, że prowadzimy też działania wspólnie pomocowe. Jest licytacja na Facebooku przedmiotów i wszystkie, wszystkie pieniążki zebrane to są vouchery załatwiane przez znajomych, też wy, ludzie też prywatnie wystawiają swoje różne rzeczy do sprzedaży. Pieniążki z licytacji mają być wpłacone, znaczy z, za wylicytowane przedmioty mają być wpłacone na pomagam kropka p l i takie osoby oczywiście te przedmioty pomagają. Celem jest pomóc e, finansowo rodzinie. E, nie muszę tutaj Państwu mówić, bo to jest jasna sprawa, że e, leczenie białaczki e, jest długotrwałe i kosztowne, dlatego trzeba ich też oprócz wsparcia e, takiego doraźnego, trzeba, jest, i trzeba ich też wspierać finansowo. Chciałem też gorąco podziękować wszystkim zaangażowanym, bo to jest bardzo istotna sprawa, bo jest, nawet nie spodziewałem się, że jest tyle ludzi dobrego serca. Oczywiście prosimy o jeszcze. Chciałem też powiedzieć, że bardzo dużo instytucji się w to angażuje. Ja nie jestem w tej chwili w stanie wymienić wszystkich, bo to jest płynna sprawa, natomiast firmy ostrołęckie, instytucje, chociażby tak jakby Urząd Miasta, nie wiem, Melwit, Galeria Bursztynowa, czy chociażby Klub Avalon, na terenie którego, co też istotne, trzydziestego, czyli w sobotę do godziny dziesiątej do osiemnastej będzie tak jakby podsumowanie i kulminacja akcji. Wspierają nas i pomagają. Możemy liczyć na gesty dobrej woli, których się też nie spodziewamy, ponieważ chociażby tak jak dzisiaj firma, która robi nam baner, zdecydowała się, że nie weźmie od nas pieniążków, mimo że wcześniej było to uzgadniane. Dlatego mam do Państwa gorącą prośbę, ponieważ docieracie do dużej ilości osób, żeby właśnie też to podkreślić. Oczywiście zapraszamy też do współpracy nadal różnego rodzaju firmy, ponieważ nie jest to tylko jedna akcja. My cały czas prowadzimy, prowadzimy działania pomocowe, także będą, będą te środki, czy też finansowe, czy rzeczowe, wykorzystane właściwie. Chciałbym tylko podkreślić, żeby to było jasne, że wszystkie działania, jakie prowadzimy, są przejrzyste, permanentne. Jesteśmy w stanie, bo to, że tak powiem, różnie bywa, jesteśmy w stanie się zawsze rozliczyć z tego, co robimy. Dziękuję.